No dobrze, jest 40 dni do wyborów. Mamy około 10 wrzesień, 23 rok, więc te 40 dni do wyborów mamy. A ja już się muszę ukrywać, no jeszcze 40 dni do wyborów muszę się ukrywać przed super wypasionym państwem polskim i te klimaty. Już 6 lat się ukrywam przed państwem polskim, ponieważ państwo polskie chce mnie złapać, pojmać, zabrać mi moją wolność i te klimaty, więc się ukrywam przed państwem polskim. Oni chcą mi jakąś krzywdę zrobić, ci pisowscy przestępcy przy korycie, jakieś kuku mi zrobić i coś brzydkiego chcą mi ci pisowcy zrobić, więc wiadomo, że nie mogę na to pozwolić i się ukrywać. Moi doradcy zagraniczni powiedzieli mi, że tutaj gdzieś jakaś grupa pisowców, tych świń przy korycie chce mnie namierzać, więc doradzili mi, żebym bardziej podróżował, się przemieszczał w tym czasie właśnie do wyborów, żeby chomik zastępcy prezesa albo kot jego kolegi, innego zastępcy prezesa na Ursynowie, na Żeraniu i te sprawy, żeby oni nie wywęszyli mnie, gdzie jestem, więc doradzili mi, żebym się przemieszczał bardziej sprawnie do tej pory i bardziej mobilnie niż do tej pory, więc no przemieszczam się, no sami widzicie, że przed wyborami walka wyborcza i te sprawy, więc tam gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą, więc ewentualnie moja czujność nie może być osłabiona i muszę się pilnować, żeby kot i chomik zastępcy prezesa na Ursynowie, żeby mnie nie wydali w ręce niezawisłych sądów i te sprawy. Moi doradcy zagraniczni tak to interpretują, że określenie niezawisłe sądy to chyba chodzi o to, że jeszcze nikt nie powiesił tych sądów, ok? Że one jeszcze nie wiszą i dlatego można używać określenia niezawisłe sądy, ok? Ale jak już ktoś albo coś, albo no jeszcze nie wiem co, powiesi te sądownictwo, to wtedy będzie można mówić, że sądownictwo jest zawisłe.
Więc warto to po prostu wziąć pod uwagę, jak to jest z tym sądownictwem. Czy to sądownictwo jest zawisłe, czy jeszcze niezawisłe. Niezawisłe to chyba o to chodzi, że jeszcze nikt nie powiesił tego całego interesu, a zawisłe sądownictwo to by chyba polegało na tym, że już ktoś kiedyś tam poszedł do tego sądownictwa, zrobił porządek i powiesił to sądownictwo.
This is a security message. If you see something that doesn't look right, speak to staff or text the British Transport Police on 61016. We'll sort it. See it, say it, sorted.
No, to tak po prostu mi mówią. Nie wiem, czy to jest prawda, albo ile tam jest prawdy, ale jeszcze się ukrywam. 40 dni do wyborów pisowskich, a później pożyjemy, zobaczymy. Miłego dnia, siemaneczko, cześć, pozdro.